Ja 2 miesiące temu. Auto ma mieć takie radio, jakie dostało w fabryce, bez sensu są te wszystkie stacje NAVI. Kamery? Po co komu durne kamery? Przecież można jeździć na lusterka i czujniki też wystarczą. No i jestem właśnie po zamontowaniu stacji multimedialnej opartej na Androidzie 10 z kamerą cofania montowaną w oświetleniu tablicy rejestracyjnej i kamerą nagrywającą drogę. Radio od pana Chińczyka to jest niebywałe, kupione w Chinach po 5 dniach jest w Polsce i 3 tygodnie buja się między Warszawą, Zabrzem a Krakowem. Pozdrawiam serdecznie urzędy celne. Aczkolwiek muszę powiedzieć, że tak znienawidzony przez użytkowników portalu wykop.pl Wer Zabrze bardzo rzetelnie odpowiadał na pytania e-mailowe. Bardzo też szybko dostałem odpowiedź, co mam przesłać w celu przeprowadzenia procedury oclenia. I tu muszę przyznać, że trwało to dosłownie kilka dni. Niestety po zmianie przepisów w lipcu 2021 roku, żeby urząd mógł przeprowadzić całą procedurę celną, musi dostać od nas pełnomocnictwo, które musimy złożyć w urzędzie pocztowym w formie ustnej. Nic prostszego, pomyślałem. Pojechałem na pocztę, ustawiłem się grzecznie w kolejce, nadeszła moja kolej i mówię do pani w okienku, że chciałem złożyć pełnomocnictwo w celu oclenia zatrzymanej przesyłki z Chin. Pani po drugiej stronie zaniemówiła, podniosła telefon, wybrała numer i po chwili wyszeptała. Pani Krysiu, tu jest jakiś pan, co mu zatrzymano paczkę z Chin i chce pełnomocnictwo? Gdzie ja mam to zrobić? Po 40 minutach oczekiwania i fali ogromnego hejtu z kolejki oczekujących za mną ludzi, udało mi się złożyć ustne pełnomocnictwo. Gratuluję komuś na górze tego pomysłu. Brawo, brawo. Wspaniały, wspaniały, świetnie. Wracając do radia. Po miesiącu trafiło wreszcie w moje ręce, montaż zajął niecały dzień, zleciłem to oczywiście zawodowcowi od Hond i radio działa póki co bez zastrzeżeń. Szczerze powiedziawszy, spodziewałem się nieco lepszego obrazu z kamery cofania. To nie jest ta kamerka dodawana bezpłatnie do zakupionej stacji NAVI. Tę, którą zamontowałem, kupiłem z bardzo dobrą optyką od Sony, no ale muszę przyznać, że nie wygląda jakoś oszałamiająco. Pomaga na pewno w parkowaniu, cofaniu, ale szału nie ma. Kamerka nagrywająca jazdę jest bardzo ok. Tutaj nie mam w ogóle zastrzeżeń. Nawet po zmroku obraz jest więcej niż zadowalający. Przy okazji pozdrawiam dzbana, który wymusza pierwszeństwo w miejscu, w którym nie ma prawa zawracać. Jak nie macie co zrobić z pieniędzmi, to oczywiście śmiało wymieniajcie swoje dobre radia samochodowe na takie tablety. Zarówno nawigacja, kamerki, zestaw głośno mówiący, to wszystko działa poprawnie. Moja stacja ma na pokładzie 6 GB RAMu i 128 GB pamięci wewnętrznej dla użytkownika. Zdecydowanie wystarczy wersja z 4 GB RAMu i nawet 32 GB pamięci. To o połowę mniej do wydania na AliExpress, A naprawdę raczej trudno będzie zapełnić te 128 GB RAMu aplikacjami potrzebnymi w samochodzie. Co do audio, ustawienie wszystkiego na zero w sensie ekwalizacji domyślnych filtrów basów, strefy itd. Powoduje, że radio faktycznie brzmi kartonowo, ale wystarczy wybrać któryś z presetów, np. jazz czy rock, żeby już fajnie zabrzmiało. Ponadto dopalenie wybranych częstotliwości w subwooferze to coś, czego nie ma oryginalne radio Hondy i powoduje, że bas bardzo przyjemnie roznosi się po karoserii auta. Jeśli macie jakieś pytania co do innych funkcji nawigacji, chętnie na nie odpowiem. Po prostu napiszcie w komentarzu albo prywatnego e-maila. To tyle. Na razie.